Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu portalu ZP. Nazywam się Przemysław Krawędkowski i zapraszam na szkolenie poświęcone błędom w zamówieniach publicznych, które zdarzają się zamawiającym i są ujawniane podczas różnego rodzaju kontroli finansowych. Szanowni Państwo, zanim przejdę do szczegółów, chcę krótko przedstawić program naszego dzisiejszego spotkania. Na początek zdefiniujemy, czym jest błąd w zamówieniu publicznym i dlaczego nawet drobne uchybienia mogą prowadzić do poważnych konsekwencji. Następnie opowiem o kontroli zamówień publicznych, przedstawię podstawowe regulacje prawne, które ją określają oraz dokonam krótkiej charakterystyki poszczególnych organów kontrolnych odpowiedzialnych za nadzór nad prawidłowością procedur udzielania zamówień publicznych. W dalszej części zajmę się błędami zamawiających. To już taki będzie główny punkt naszego dzisiejszego spotkania. Pokażę konkretne przypadki i ujawnione podczas kontroli sytuacje, które zwróciły uwagę zespołów kontrolnych. Co istotne, też jako ciekawostkę może już na tym etapie powiem, będą to też w niektórych przypadkach autentyczne fragmenty protokołów pokontrolnych, oczywiście usunięte dane instytucji kontrolowanych czy też zamawiających poszczególnych, ale tak naprawdę będą to autentyczne zapisy wynikające, pochodzące z protokołów pokontrolnych. Na zakończenie poruszę temat nieprawidłowości przy zawieraniu umów oraz ich konsekwencji, w tym odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych.